Cześć wam, witajcie z tej strony Maronn. I dzisiaj zaczynamy dokładnie weekend z Maronnem. Tak jest, tak jest. I zobaczcie na sam początek, mam dla was też dobrą informację. Battlefield jeden, porównanie grafiki Ultra versus Low, zaskakująco małą różnicę w wyglądzie gry. Do sieci trafiło porównanie grafiki w alpha wersji Battlefielda jeden. Ucieszy ono posiadaczy gorszych komputerów, bo różnice między najwyższymi naj... i najniższymi detalami naprawdę trudno wychwycić. Muszę przyznać, że obejrzałem poniższy filmik dwa razy i naprawdę trudno zauważyć jakieś znaczące różnice pomiędzy Battlefieldem jeden działającym w ustawieniach Ultra i Low. Co ważne, na, nawet na najwyższych, najniższych detalach gra prezentuje się bardzo ładnie, co jest oczywiście świetną wiadomością dla osób z słabszymi komputerami. Warto jednak pamiętać, iż mówimy tu o wcześniejszej wersji gry i nie jest wykluczone, że w sklepowej edycji różnice w detalach będą jednak o wiele bardziej widoczne. W każdym razie na chwilę obecną wygląda to bardzo zachęcająco, a Frostbite trzy znowu pokazuje, że jest jednym z najlepszych silników graficznych na rynku. Premiera dwudziestego października jest wierzyć, jeżeli wierzyć Bartkowi, szykuje się świetna gra. No to co? Oglądamy? Okej. Muzyka stop. I tak jest. I zaczynamy dokładnie porównanie graficzne wysokie, niskie versus wysokie wymagania, więc start.
No i tak, no i tak, to było właśnie porównanie graficzne. Według mnie naprawdę zasługuje to na wielki plus, ponieważ cóż, wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ślicznie. Jeżeli tak naprawdę będzie, to gra naprawdę będzie godna polecenia, bo ponieważ, no wiadomo, grafika też nie jest najważniejsza. Wiadomo, że mm, optymalizacja jest na pierwszym miejscu, ponieważ zawsze optymalizac-, optymalizacja jest najważniejsza w takich grach, żeby po prostu działało to stabilnie. Także więc mm, lecimy, lecimy oczywiście dalej. Need for Speed z dziesięciogodzinnym demem na P C. W sklepie Origin pojawi-, pojawiła się nowa, próbna wersja gry. Tym razem padło na najnowszą odsłonę popularnej serii Need for Speed. Jak pewnie pamiętacie, Need for Speed robi sobie przerwę i kolejna część tej wyścigowej serii trafi do nas dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku. Fanom Need for Speeda pozostaje zatem dotychczasowe tytuły, wliczając to w jej ubiegłoroczną, ubiegłoroczną odsłonę. Nas gra jakoś specjalnie nie zachwyciła, stąd ocena sześć i pół na dziesięć. Oczywiście ja też swoją opinię na sam koniec wydam, także więc poczekajcie chwilkę. Ale być może wy będziecie mieli o niej inne zdanie. Oczywiście, że tak. Posiadacze P C mogą się o tym przekonać, pobierając dziesięciogodzinne demo gry, która, która zawitała do sklepu Origin. Które? Tu jest błąd. Nie która, tylko które zawitało do sklepu Origin. Trial oferuje pełną zawartość ostatniego Need for Speeda. Możecie więc dogłębnie zapo-, zapoznać się z tym tytułem, zanim zdecydujecie się na jego zakup. Pamiętajcie tylko, iż podobnie jak pełna wersja gry, tak i próbna wersja wymaga stałego połączenia z siecią. Tak jest, bo ponieważ mm, jak to właśnie jest w grze Tom Clancy's The Division, także gra potrzebuje stałego połączenia z internetem, jeżeli powiedz, ponieważ się łączymy mm, serwerami E A. I to jest tak, jeżeli na przykład powiedzmy nie będziemy mieli internetu, to niestety nie pogramy.
No niestety tak jest pod względem właśnie takich serwerów. Pozostałe gry dostępne w programie Free Trial to Star Wars Battlefront cztery godziny, Unravel dziesięć godzin i pierwszy etap, The Sims cztery dwa dni, Battlefield cztery siedem dni oraz Titanfall dwa dni. Lecimy dalej. Postaw Kate Walker na półce, imponująca edycja kolekcjonerska Syberia trzy. Edycja kolekcjonerska Syberia trzy to nie tylko figurka, ale też komiks. Co jeszcze znajdziemy w specjalnym wydaniu? Syberia trzy wyjdzie dopiero pierwszego grudnia, ale polski dystrybutor C D P kropka P L już zachęca do składania przedpremierowych zamówień. Na polskim rynku ukaże się nie tylko standardowe wydanie, ale również edycja kolekcjonerska. Co się w niej znajdzie? Figurka bohaterki gry Kate Walker, dwie litografie na papierze czerpanym, dwudziestostronicowy komiks inspirowany grą, <coughs> Ło. Plakat, sześćdziesięciostronicowy artbook, oficjalna ścieżka dźwiękowa w wersji cyfrowej. No i to tyle na razie w wersji edycji kolekcjonerskiej. Jeżeli gracie na P C, to gratis dostaniecie jeszcze dwie pierwsze części gry. Hmm. To zestaw dla fana, więc pewnie już od dawna pudełko pręży w dumie na półce. Ja oczywiście mam pierwszą część, gdzieś tam jeszcze chyba rozdawali w, w Playu, w, czasopi-, w, czasopi-, w czasopiśmie Play, tak, ale to już nie istnieje nawet te czasopismo, znaczy się istnieje jeszcze, ale chyba nie, chyba już nie, chyba nawet nie istnieje takie czasopismo jak Play. Chyba tak, ale okej. Cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na P C, stówkę więcej na konsolę, zwykłą edycję wyceniono na sto pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i dwieście dziewiętnaście przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na konsolę. Według mnie sto sześćdziesiąt złotych za wersję P C, ponieważ to jest przygodówka, to naprawdę to jest według mnie dosyć dużo jak na taką grę. Naprawdę. Ponieważ no dziewięćdziesiąt złotych to już ok, ale sto sześćdziesiąt za dużo, naprawdę za dużo. Coraz bardziej droższe są gry w Polsce. Trzeba tu przyznać rację. Okej, lecimy dalej. Filmowy Tomb Raider z datą premiery. Do kina pójdziemy w dwa tysiące osiemnastym roku. Wydawca filmu Tomb Raider podał dokładny termin premiery. Od niedawna wiemy, kto wcielił się w Larę Croft. W tej roli zobaczymy aktorkę znaną z takich filmów jak Ex Machina czy Dziewczyna z portfelu. Alicia Vikander jest nową filmową Larą.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to jej występ ocenimy już szesnastego marca dwa tysiące osiemnastego roku. Właśnie wtedy filmowy Tomb Raider ma zadebiutować w kinach. Reżyserem jest Roar Uthaug, Norweg. Na swoim koncie ma takie tytuły jak Hotel Zła czy Fala. Nie są to wielkie mega hity, ale nie są też, nie są to też gnioty, więc możemy wierzyć, że nowy Tomb Raider zły nie będzie. Czekam na pierwszy zwiastun, póki co jestem optymistą. Alicia Vikander pasuje do wizerunku Lary z ostatnich gier, więc jeżeli uda się reżyserowi otworzyć również klimat, to będzie dobrze. No i cóż, wiele właśnie takich gier, jak mm, takich komputerowych, właśnie dużo właśnie trafia do kin, jak na przykład mm, taka, taki film jak... E, czekajcie, jak on się nazywał? Zaraz sobie przypomnę. Mm, nie Warframe. Warframe to jest też gra, ale na pewno nie. E, nie Wolfenstein. Coś na W. Coś na W. O, Warcraft. Właśnie. Warcraft. Też właśnie jest teraz w kinach. Dużo osób właśnie mówi, że jest dobry, a dużo osób nawet mówi, że nie. Każdy ma swoją opinię względem właśnie mm, tego, jaki film jest, jak oczywiście ten film wygląda. No i według mnie, ja nie oglądałem tego filmu, ale może akurat się wybiorę na, do kina właśnie na ten film. No zobaczymy. Na pewno na Tomb Raider się wybiorę, ponieważ Tomb Raider naprawdę według mnie robi spore wrażenie pod względem gameplayowym. A jak to będzie właśnie w kinach, to też właśnie się okaże. Okej, kolejny prezent z okazji urodzin Ubisoftu, Splinter Cell za darmo. Tak jest, tak jest, dobra informacja dla Was. Kultowa dziś skradanka w przyszłym tygodniu zostanie udostępniona za darmo. Nie graliście lub gdzieś zawieruszyło wam się pudełko? Tak, mi się zawieruszyło. Gdzieś tam nawet pożyczyłem nawet oryginał pierwszej części i do tej pory niestety nie zyskałem. Skorzystajcie z okazji. W branży gier fajnie jest to, że solenizant przynosi i rozdaje prezenty gościom. Ubisoft świętuje teraz swoje trzydzieste urodziny i dlatego wręcza graczom gry za darmo. Wciąż pobierać można Prince of Persia Piaski Czasu aż do trzynastego lipca. Gratis dostaniemy Splinter Cell. Urodzinowa akcja potrwa do końca roku, więc możecie liczyć jeszcze na pięć kolejnych tytułów.
Złośliwi mogą powiedzieć, że gry rozdawane są nie do końca za darmo. Warunkiem jest posiadanie konta Uplay. No wiadomo, jeżeli chcecie wziąć i pograć, to i tak i tak musicie wziąć i zainstalować mm, konto yy, Boże, Uplay i stworzyć konto. Ubisoft robi prezenty, ale przy okazji pociąga do swojej usługi. Pociąga do swojej usługi. Nie ma tym jednak niczego złego. To normalna praktyka. E A z darmowymi grami na Originie robi tak samo. Jeżeli ktoś chce, to korzysta, a jeżeli nie, obowiązku grania w gratisowe tytuły nie ma. No i tutaj też macie taki dosyć jeden fajny komentarz. Kolejna część serii. Jeżeli pójdzie to w tym kierunku, to czeka nas zapewne Ghost Recon Advanced Warfare, Far Cry i strzelam, że jako ostatnią dadzą nam pierwszą część Assassin's Creed. Nie, nic tylko czekać. Bardzo fajna kampania firmy Ubisoft. No, według mnie Ubisoft naprawdę bardzo fajnie to mm, zrobił dla nas, dla nas graczy, ponieważ taki prezencik jak Far, y, Splinter Cell jest naprawdę na wielkim poziomie, ponieważ pierwsza część według mnie jest fajna, naprawdę fajna i dużo przy niej spędziłem godzin. I już ostatnia y, informacja dla Was, według mnie jedna z najlepszych. Na sam koniec właśnie zostawiłem taki smaczek i według mnie naprawdę warto wziąć i zainstalować sobie tą grę. A więc słuchajcie, Evolve przechodzi na free to play. Stało się to, co przewidywaliśmy wcześniej. Evolve staje się grą free to play, tylko czy to coś zmieni? Twórcy ważną zmianę zapowiadają wczoraj. Nie musieliśmy jednak czekać na oficjalne ogłoszenie, skoro Evolve nie dało się kupić na Steam. To był ważny sygnał, że pecetowa wersja gry będzie darmowa. Pod, po tym Turtle Rock nie miało wyjścia i musiało powiedzieć, że Evolve przechodzi na model free to play. Evolve zmieni się również pod względem rozgrywki. Twórcy poprawiają balans postaci, wyeliminują też niedociągnięcia w płatnej mm, wersji. Dobra wiadomość dla tych, którzy wcześniej za Evolve zapłacili, na pewno nie będą stratni, bo otrzymają pakiet Founder. Znajdą się w nim też różne bonusy, za które nie będą musieli pewnie zapłacić. Evolve staje się darmowe, więc z ciekawością mnóstwo osób grę sprawdzi. Tylko co dalej? Dużo o Evolve mówi fragment naszej recenzji.
Z jakiegoś powodu miałem problemy, by wysiedzieć przy trzech, czterech partyjkach z rzędu. Powtarzalność zrobiła swoje, każda rozgrywka jest inna, a jednocześnie taka sama i w zasadzie cały fun zależy właściwie tylko od uczestników. Pierwsze gry, w którym brałem udział, kończyły się już po dwóch, trzech minutach i cóż, dużo brakowało im do widowiskowych akcji rodem z oficjalnych zwiastunów. A więc um, Evolve już na sam początek um, sprawdziło, oczywiście tą wersję free to play, sprawdziło już trzydzieści tysięcy osób. To naprawdę jest według mnie bardzo dobry wynik i jest naprawdę z kim, się gra, z kim grać na razie. No, zobaczymy, jak to później dalej będzie, ponieważ gra według mnie naprawdę jest godna polecenia. Sam w nią testowałem, sam w nią grałem i dosyć dużo nawet się zmieniło względem tej właśnie tej gry free to play. Jest dużo meczy, jest, są nowe mapki, jest też dużo potworów.
In the
No i cóż, możecie wziąć i sobie, sobie sami wziąć i sprawdzić. Gra jest dostępna oczywiście na Steamie.
we were
Możecie sobie wziąć i ją pobrać za darmo.
had the whole world at our feet,
No i cóż, to na razie byłoby na tyle względem materiału z weekendu z Maronnem. Ja Wam życzę oczywiście miłego weekendu. Trzymajcie się, na razie i cześć.
couldn't keep us from.